Ave Maria. Myślę, że każdy i każda z Was przyzna mi, że 14 maja to bardzo dobry dzień, żeby poszukać na nowo drogocennej perły Bożej, dlatego zapraszam Was na kolejny odcinek z naszej wspaniałej maryjnej serii majowej. Ach, dzisiaj wspaniały tytuł. Maryja, która jest naszą ucieczką, naszym schronieniem przed atakami nieprzyjaciela. Powiem Wam takie trochę krótkie świadectwo. Jakiś czas temu moje życie się mocno załamało z różnych przyczyn. Myślę, że właśnie to był duży atak też złego i jakaś jego pułapka, którą na mnie zastawił, którą wszedłem. Bardzo długo nad tym pracował, żeby mnie gdzieś to wszystko wciągnąć i rzeczywiście jakoś mu się udało. Ale doświadczyłem bardzo mocnej interwencji Maryi w tym wszystkim, pomocy jej. I to jest właśnie niesamowite, już teraz też powiem, jak warto jej się oddać. Rzeczywiście uciekać nie tylko przed nieprzyjacielem, ale w ogóle całe życie oddać w jej ręce. I było tak, że kiedy obudziłem się z tego śmiesznego, strasznego tak naprawdę snu życiowego, odkryłem, że jestem ze wszystkich stron związany przez diabła, że on w ogóle tak to zrobił na wszelkie możliwe sposoby, mnie jakoś ze sobą związał, zastawił pułapki, zastawił armaty, które były gotowe mnie rozwalić. Ze wszystkich stron byłem przywiązany i otoczony. Każdy ruch, który mogłem zrobić, to naprawdę był ruchem przegrany. Byłem w macie, można powiedzieć, tak po ludzku. I wtedy miałem takie dwa obrazy duchowe. Jedno to właśnie wielkiego pająka, który już był gotowy mnie takiego związanego zeżreć. I to było już tak naprawdę o włos. I drugi lecących bomb atomowych, takich mega dużych atomówek. I Maryi, która nagle się pojawiła na tym niebie, gdzie leciały i przykryła wszystkie te bomby, jakby tak swoim płaszczem zagarnęła. I wtedy co zrobiłem, to było tak naprawdę jedyne wyjście, które mogłem zrobić sensowne, to zdać się całkowicie na Jezusa i na nią. I powiem wam, doświadczam tego bardzo mocno, że ona naprawdę wszystkie te bomby złapała. I mam tego świadomość, że to, że żyję, że kim jestem w ogóle i nie tylko w tej sytuacji, ale w ogóle też innych, to jest jej zasługa. Ona mnie tyle razy już ratowała przed różnymi takimi atakami złego. Zawsze jest takim wielkim schronieniem dla mnie. Kiedy macie doświadczenia, bo to też jest warto powiedzieć, że bo zło istnieje, diabeł istnieje, piekło istnieje i trzeba być tego świadomym, że walczymy na tym świecie przeciwko zwierzchnościom na wyżynach niebieskich. Jakiś motor jedzie.
No właśnie, to trzeba mieć świadomość tego, że walczymy i walczymy z takim wrogiem. Ona nas może przed wszystkim ochronić. Naprawdę zawierzyłem jej wtedy całą tą sprawę i jestem wolny, jestem szczęśliwy. Tak naprawdę jeszcze Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy i jest w ogóle lepiej niż było kiedykolwiek też, nie? Więc tak potrafi działać Maryja. Więc kiedy doświadczasz różnych pokus, doświadczasz różnych ataków złego, to rzuć się w jej ręce. Całkowicie się jej oddaj, całkowicie się jej zawierz. Ona naprawdę ratuje nas. Jest twierdzą niezdobytą. Jest warownią, która nigdy nie została, nie zostanie podbita, bo tak powiedział Bóg, że On kładzie nieprzyjaźń między węża niewiastę. Nieprzyjaźń, czyli całkowity rozłam między niewiastą a wężem. On nie ma żadnej, powtarzam, żadnej, nawet najdrobniejszej części w niej. Nic. I to jest po prostu, on nie potrafi tego znieść i on musi najlepsze, to musi przed nią klękać. Musi oddawać jej cześć. Jeszcze przed Jezusem Chrystusem jako Bogiem i człowiekiem, ponieważ jest Bogiem, jeszcze potrafi, jak ma powiedzieć Ave Maria, jak ma powiedzieć, że Maryja jest królową, że jest matką człowieka i Boga człowieka. To jest hardcore. I jak, o ile gdzieś jak miałem do czynienia z osobami zniewolonymi, już na Słowo Boże, jak im się czytało, to ich paliło. Nie mogli tego słuchać, znieść. Jak kazałem w imię Boże w takim autorytecie też Jezusa powiedzieć, że Jezus jest Panem, że przed Nim zegnie się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych. Jeszcze jakoś to przeszło, ale jak miało się powiedzieć, że Maryja jest ich matką, że Maryja jest królową aniołów, że w ogóle jest niepokalanie poczęta, że jest niebowzięta, jest dziewicą zawsze, no to było ciężko. To o czym świadczy? Jeszcze przed Bogiem on się ukorzy, ale przed nim jest ciężko. Ale to pokazuje, jaka jest wielkość, a że musi to zrobić, bo jest królową wszystkich aniołów, tych upadłych też. Więc nie bójcie się, bo mamy najpotężniejszą, najwaleczniejszą hetmankę wojsk niebieskich i w ogóle wszystkiego. Nic nam z nią nie grozi. Nic. Nic nam on nie może zrobić. Jak się schronisz pod jej płaszcz, założysz jej szkaplerz, będziesz nosić jej medalik, będziesz się modlić na różańcu, oddawać jej całkowicie, jej się oddać, będziesz ją naśladować całym sercem, mówić o niej wszystkim ludziom dookoła świata, dookoła siebie. Nic ci nie zrobią. Ona jest z tobą. Patrzcie na Jana Pawła II. Wczoraj była rocznica. Postrzelony. Miał zginąć. Tam były milimetry w ogóle. To jest takie... To jest nie do pojęcia w ogóle. Takie rzeczy się nie dzieją, tak? To, no, milimetry to nie jest przypadek. To ona.
I ile lat jeszcze żył i służył i głosił swoim hasłem, swoim życiem cały Twój Maryjo. Powiedz tak dzisiaj. Nie bój się. Warto, bo ona jest w stanie zrobić wszystko. Naprawdę wszystko. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący i ciebie, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Ave Maria.